Dzień dobry, witam Was tym razem z Korei na 38. równoleżniku i jak widać tym razem nie będzie bitwy granej niemieckimi pojazdami, dlatego że kupiłem sobie premkę włoską na battle ratingu 6-7, a jest to M26 Ariete. No i chciałbym Wam pokazać, jak się tym gra, a gra się bardzo przyjemnie. Co prawda tutaj mam problem z tym tygrysem, ale tylko do czasu. Pierwszy zrobiony frag. No i bitwę tą gram o nic, nie mam żadnego zadania do zrobienia. Wszystko porobione. Jadę sobie tylko dla przyjemności, dla sprawdzenia M26. Kilka bitew rozegrałem wcześniej i no te wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Czołg ma dobre działo, dobrą amunicję. Na razie gram tylko przeciwpancerną i no jestem z niej zadowolony. Zrobiony drugi frag, tym razem na drużynowym. No sorry stary, czasami tak się też zdarza. M26 daje radę jak najbardziej, zwłaszcza kiedy trafi się losowanie na niższe BR-y, tak jak w tej bitwie, ale wyżej też całkiem fajnie wygląda ta gra. No to jak widać objechałem sobie czerwonych na punkcie C i będę chciał jak najwięcej im tutaj krwi napsuć. Pierwszą ofiarą był tygrys. Ostrożnie wyjeżdżam bliżej punktu C, mam Panterę D. No jak widać losowania są bardzo korzystne, bo praktycznie na minus 1 BR, co nie znaczy, że można sobie na zbyt wiele pozwalać, bo M26 to tylko średni pojazd. Wieżę ma twardą, ale kadłub już niekoniecznie i trzeba zwracać uwagę na to, żeby się samemu nie podłożyć. Pantera D zginęła, niestety nie po moim strzale, nawet za wielu punktów na niej nie zrobiłem, a ja wypatruję następnych celów. Podstawił się Sturer Emil, a na plecach będę miał lejcika. Za chwilkę było go widać na minimapie, znowu go widać na minimapie i no pokaż no się gościu, to jest lek.
Tak jak powiedziałem wcześniej, działo i amunicja na M26 jest bardzo dobre. Przy takim BR-ze niskim robi po prostu sieczkę. A w tym momencie przede mną pojawiły się dwa niszczyciele, a po lewej stronie ciężki czołg. No i pojechałbym do tych niszczycieli, ale boję się oberwać od ciężara. Dlatego sobie tutaj czekam, stoję, może któryś się wynurzy. Nie bardzo, nie bardzo. Wyrzucam artylerię na tedeki. Może coś tam się uda zrobić więcej, a ten ciężar wystrzelił, więc wyjeżdżam na niego, to jest Tygrys E. Strzał w Big Spot, ale zobaczcie, pod jakim kątem weszła ta buła. Tygrys był bardzo mocno skontowany, a mimo to M26 wbiło się w pancerz. Podejrzewam, że jest to bardziej wina nerfów nałożonych na Niemców. Przez Gaijina od dawna taką praktykę stosują. No ale T26 też nie jest jakimś słabeuszem i no robi takie rzeczy, że strzela w, wydawałoby się, nie przestrzeliwalne fragmenty kadłubów. Miałem przed chwilą uszkodzenia od PZ 470, PZ zdążyła zginąć. Ja się naprawiłem, a jeszcze uzupełniam załogę. Nie chciałem wcześniej włączać uzupełniania, dlatego że nie wiedziałem, co tu się będzie działo i w razie potrzeby wolałem mieć możliwość ucieczki z tego miejsca. Na szczęście dla mnie drużynowi przejechali już dalej. Jest tam podświetlony tylko jeden ciężki czołg. Koniec uzupełniania, no i mogę jechać za nimi. Mamy przejęte 3 punkty, zaraz będzie bitwa się kończyła. Nic nie zapowiada tego, żebyśmy mieli stracić któryś z punktów. No i tak, za dymem stoi H1. Udało się złapać podświetlenie, zrobić fraga na Tygrysie. Dojeżdżamy do ich respa. Teraz nawet jeżeli byśmy stracili jakiś punkt, to i tak już jest po bitwie. Mamy zbyt dużą przewagę, żebyśmy mieli to przegrać. I wjeżdżamy do czerwonych na respawn. Zginęła Pantera D. Też prawdopodobnie od Pantery D strzał w garnek. Obrażenia na załogantach. Jeszcze do mnie strzelił Tygrys H1.
Liczę, że będzie się przeładowywał. No i udało się jeszcze go rozwalić na sam koniec bitwy. Panterze i drugiemu pojazdowi się udało. Bitwa skończona, dostałem za nią wytrwałego, bo udało się przejechać całą bitwę jednym pojazdem. 8 zrobionych fragów, jak na pojazd, w którym nie mam zrobionych kwalifikacji na załodze, to jest, myślę, całkiem nieźle. I to nie jest jedyna bitwa, którą w ten sposób udało się rozegrać, bo to wygląda na to, że jest bardzo dobry czołg. A w uzupełnieniu z drzewkowym M26 i którymś z lajcików całkiem przyjemnie będzie można grać Włochami na tym BR-ze. I z mojej strony to już wszystko. Cześć!